Witajcie, dziś pokażę Wam, gdzie możecie obejrzeć film Pretty Woman. Uruchamiamy przeglądarkę, wpisujemy adres filmbase.pl, następnie wyszukujemy i otwieramy.
Wyglądasz dziś bosko. Weź co najmniej stówę. Zadzwoń, jak skończysz, uważaj na siebie. Ty też.
I miss Keys.
Tęsknię za kluczami.
Thank you very much.
Zadzwonię.
I have a little
Mam tu mały piknik na dywanie.
Sure you don't.
Mówi Phil.
Phil, listen, I'm running out the door. I just want to let you know
Muszę lecieć. Dzwonię tylko, by powiedzieć, że umówiłem Morsa na wieczór.
grooming I'm
Ujmę to inaczej. Pańskie oficjalne oświadczenia przeplatają się z plotkami i trudno nam wyczuć pańskie prawdziwe Ty tam byłeś. Daj ręce.
You look great.
Wyglądasz pięknie jak dama.
We're gonna have a wonderful
Będziemy się świetnie bawić.
First guy I ever
Pierwszy facet, którego kochałam, był kompletnym zerem. Drugi był jeszcze gorszy.
He sleeps.
Zasnął.
To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam.